Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj gramy w grę pod tytułem What the Car. Grę, w której będziemy mieli okazję wcielić się w postać samochodu przeżywającego różne dziwne, nietypowe, zabawne przygody w świecie pełnym absurdów. Tak przynajmniej e, twierdzi opis Steamowy. No i mam nadzieję, że opis Steamowy będzie zgodny z prawdą. Moi drodzy, od razu jak widzicie, zaczynamy w momencie, w którym już mamy jakiegoś niedźwiadka i samochodzik, który jest bardzo wesoło i patrzy na lewo i prawo. Was oczywiście gorąco zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli podoba wam się to, że sprawdzamy raz na jakiś czas takie dosyć nietypowe gierki, albo przynajmniej mniej znane, może bym tak powiedział. No a ja mam kurczę nadzieję na to, że to będzie fajna zabawa, tak po prostu, więc zobaczmy, co się tutaj będzie działo. E, mamy zatrąbić, jeśli jesteśmy tutaj po to, żeby się dobrze bawić. No to jesteśmy. Teraz czas się wydostać z tych kół, proszę bardzo. O, shit. Faktycznie się wydostaliśmy z tych kół, mamy nogi. Charyzmatycznie, k- k- samochodystycznie chyba mógłbym powiedzieć. Pobiegł, po prostu pobiegł. Nasz samochód pobiegł. Nie pojechał, a pobiegł. Tak to wygląda. Odpalamy rakietę, która nas oczywiście wyszczeliła. To jest samochód, jak gra nam powiedziała. Możemy sterować po prostu na lewo, prawo. Nie wiem, czy myszka tu jest potrzebna. Możemy trąbić. No i sobie biegniemy, zapierniczamy. Nie, nie wcale jedziemy, tylko biegniemy tym samochodem. Przy asyście bandy niedźwiadków, którzy szczęśliwie nam dopingują. Przyspieszamy teraz troszkę, proszę bardzo, jeszcze bardziej i jeszcze. I do mety dobiegliśmy. I mamy też piękną tam mewę. No okej, wygląda na to, że będziemy się na pewno ciekawie bawić. Mamy kolejną mapkę, bo to taka gra jest, w której są samochód z zbyt dużą ilością nóg. O mój Boże, teraz jedziemy w ten sposób, aż się niedźwiadki przestraszyły. Czy my... Okej, jesteśmy w stanie się podnieść nawet po takich dziwnych wzgórzach. Dobra. Te, te niedźwiadki, jak tylko przejdziemy obok nich, to od razu uciekają, mam wrażenie. Może po prostu nie są przyzwyczajone do widoku tak fantastycznego stworzenia jak samochód z zbyt dużą ilością nóg. No ale proszę bardzo, jest i kolejna meta. Jednego niedźwiadka nawet potrąciliśmy, ale ma kask. Więc można się domyślić, że jeżeli ma kask, to wszystko jest z nim okej. Dobra, wystarczy tej zabawy. Czas przygotować się na prawdziwą imprezkę. Okej. Zbyt długie. Może trochę za, za bardzo spaghettiowe. To całkiem mi się podoba. A w twarzy? Nie. Teraz wyglądasz na zmęczonego po prostu. Trzeba troszkę odpocząć. Przyjaciele ci pomogą. O kurde. Czyli co, mamy teraz niedźwiadki, które... Tak, niedźwiadki. Samochód z przyjaciółmi, proszę państwa. Może my nie jesteśmy w stanie, że tak powiem, sami go prowadzić, ale niedźwiadki nam pomogą. Możemy na to wciąż trąbić, więc, więc to jest dobra informacja. A niedźwiadki, jak widać, bardzo kochają samochód, <laughs> więc wszystko jest na swoim miejscu. To jest poryta gra. Wiem to już po dwóch, trzech właściwie minutach gry. Kto potrzebuje przyjaciół, kiedy ma się rakiety? Ale my pobiegliśmy bez tej rakiety. Nie, mamy tą rakietę. Złap swoich przyjaciół. Okej, to zaczyna być... Zaraz, czy ja dobrze widzę, że... O...
Okej, dojechaliśmy na tych rakietach, to nie była trudna mapa, powiem szczerze. Udało nam się ją wygrać. Uuu. A teraz możemy zatrąbić, jeśli lubimy niedźwiadki. Lubimy. A jesteś najlepszy, powiedział nam niedźwiadek. Dobra, spóźnimy się na imprezkę. Szybko, do jaskini niedźwiedzi. Okej. Jedziemy do jaskini niedźwiedzi. Jak tym razem się nazywamy? Nazywamy się yy, Niedźwiedź ze mną, albo również Wytrzymaj ze mną. O, możemy teraz rakietami do, do, do palacza dostać jeszcze. Boom. Proszę bardzo. Tutaj coś, są jakieś rzeczy dziwne. Dobra. Pum, przyspieszymy sobie elegancko. Lecimy! Super jest. Tylko czy jakoś trzeba utrzymać jeszcze w trasie, powiedzmy. Chociaż czy trzeba tak naprawdę... O, o, wózeczek. Teraz po wózku przyspieszmy. To na wózku nawet nie muszę kierować. Więc ciśniemy do jaskini. Jesteśmy w jaskini niedźwiedziej. Dalej tutaj sobie jedziemy. Tribant prezentuje, okej. To był taki what the car, trochę powalony tutorial i te żyrafy tam się unoszące są też ciekawe bardzo. Dzieje się generalnie dużo w tej grze, jeżeli chodzi o tło i w ogóle elementy poboczne, ale dostarczyliśmy niedźwiadka do jaskini. Tutaj się wszystko za nami zawaliło już niestety, więc powrócić stąd chyba raczej nie wrócimy. Dobra, tutaj co? Możemy sobie spacją przytrzymywać i możemy się poruszać w ten sposób, okej. Prawdopodobnie na padzie by się w to grało nawet lepiej. Dobra, mamy wziąć ten elevator, czyli tę, tą windę. A w sumie przeskoczmy na pada, zobaczymy, jak gra sobie poradzi z nagłym przeskokiem na pada. Poradzi sobie bez najmniejszego problemu. Będziemy mogli tutaj skakać, więc zobaczymy. Tak mi się wydaje, że będziemy mogli skakać, bo, gra się, bo etap się nazywa jumping. No nie, więc zobaczmy. Pyk, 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 pyk. Tutaj idziemy. A mam taki otwarty świat generalnie w tym miejscu teraz. No dobra, just jump. No to dobra, tutaj chodźmy. Po prostu skacz. Tak, to jest taki trochę, trochę w stylu Mario na Game Boyu, mam wrażenie. Wiecie, z takimi terenami, w których można się przeteleportować. Puf. To tym razem samochód ze skokami. Okej. Dobra, jak to działa niby? Aha, w ten sposób, dobra. Oh shit, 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 shit. Dobra, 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 dobra. Puf, puf. Okej. Dobra, przelecimy dalej, nie spadnijmy. Okej, nie spadliśmy. To jest bardzo ciekawy system, muszę powiedzieć, poruszania się. Bum! A daliśmy pięknie radę. Płosząc niedźwiedzie. Uuu, na złotą koronę nawet nam się udało to przejść. Nie wiedziałem, że jesteśmy oceniani. Ciekawe, czy chodziło po prostu o prędkość, czy coś jeszcze? Okej, w każdym razie pierwsza korona zaliczona. Ciśniemy sobie dalej do kolejnego przejścia. Zobaczymy, czy dalej będziemy skakać, bo tam było powiedziane, że tylko skoki, więc... Skoki ze skokami? Czy to znaczy, że będzie jeszcze więcej skoków? Tam jest banan. Zium, proszę bardzo, jak polecieliśmy pięknie. Teraz tylko trzeba tutaj... A, nie udało się. Trudno, trudno. Au, au. Proszę bardzo, pięknie. Może tam doskoczymy nawet tutaj. Shit, przesadziłem. Okej, okay, nieważne. Wciąż jest pięknie. Poleciliśmy nad metą nawet. Rozwaliliśmy płotek komuś, co prawda, ale... Shit! Zabrakło nam trochę czasu. Ciekawe, powtórzmy. Może nam się uda to zrobić szybciej. Zobaczmy. Pyk, po prostu się trzeba nie zatrzymywać. Tutaj... Pyk.
Pyk, lecimy. O, może nas tutaj walnie w jakiś sposób? Super. Powiedzmy, tam coś było do zebrania, ja to wiem, ale obawiam się, że to byłby... Oh shit, lekki problem. Pyk. Nie, przez to stracę dużo czasu. Odsuńcie się, niedźwiadki. Tam jest jakaś rzecz, która mnie strasznie ciekawi. Ej, wbiliśmy tu tą koronę, jakby nie patrzeć, to fajnie. Ale ja chcę zobaczyć tą dziwną rzecz, która tam jest. Tam jest coś, ja to totalnie zgarnę. Zium. Jest tak, lekki skoczek? A, bo nieważne. Pyk. No właśnie, teraz trzeba się zastanowić, jak to, jak to zgarnąć. O, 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 nie, nie, przesadziłem, przesadziłem, przesadziłem. Zaraz, zaraz, pyk, udało się. Nie. O, mam. Oh no, że tak powiem. To chyba nie zostanie uznane za e, successful run, więc... O, pyk, nawet nie muszę kombinować za bardzo. Tutaj sobie troszkę, troszkę się... O, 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 idealnie, ale to pięknie zrobiliśmy. Niau, lecimy. Teraz na to. Tutaj doskoczymy, mam nadzieję, na kolejne. Chyba jednak nie doskoczymy, ale dobra, dotrzemy do mety i tak czy siak, więc jest okej. Dobra, zgarnęliśmy tą kartę zamiast pewnie sukcesu. Nie! Złota, złota karta, tfu, złota korona i karta. Proszę bardzo, nawet nie wiedziałem, że kartę jakiejś zbieramy, teraz już wiem. Okej, złota korona. Tam coś jest ciekawego, więc sobie tam podejdziemy. Co to jest, to nie mam pojęcia. A to są poziomy stworzone przez graczy, ale my jesteśmy offline w tym momencie, więc nie będziemy. Ja zazwyczaj nagrywam offline, żeby mi nic nie przeszkadzało, więc sobie odpuścimy. My za to pociśniemy do kolejnej mapki w tym momencie. Bum! To będzie tym razem? Jak sami widzicie, nawet nie wiem, czy wam muszę to tłumaczyć, to jest tak prosto powiedzieć. Chryste! I'm sorry, I'm so sorry! Lecę dalej po prostu. Dobra. Słuchajcie, staram się nie strącić za dużej ilości niedźwiedzi, jeśli mam być absolutnie szczery z wami, bo to są przyjaciele przecież. Bum. Bum. Piękny jest ten widok tego samochodu z tymi nogami, naprawdę. No i złoto ledwo, bo ledwo, ale nam się udaje złoto cały czas jakoś jednak, wiecie, utrzymywać. Otrzymywać nawet. Utrzymywać to, to swoją drogą. Bum! I nas wystrzeliło. I lecimy do kolejnej mapki. Proszę bardzo, co będzie tutaj? O! Maluśkie nóżki mamy, ale mamy rakietę przynajmniej. O mój Boże, faktycznie mamy maluśkie. O Boże. Jak my mamy dotrzeć do tej karty tam po lewej? O, to jest moje pytanie. Zaraz, może jakoś tędy? O, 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 to jest niebezpieczne. Zaraz. Okej. O, pięknie. No zobacz, zrobiliśmy kartę, to teraz ciśniemy. Pyk, pyk. Nie, odsuń się, niedźwiadku, no. Ile? Będzie srebrny raczej, coś czuję. Trochę nam to zajęło czasu. O. Ale kartę zdobyliśmy przynajmniej. Samochodzika z małymi nogami. A powtórzmy, może nie będę musiał karty już zdobywać w sumie. Bo kartę już zdobyłem, więc ciśniemy po prostu.
Tutaj możemy pyk, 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 pyk. No i teraz powinno być elegancko już. Teraz prędkościowo to zrobiliśmy bardzo szybko, myślę. No, totalnie. To ciśniemy dalej. Jest, jest zabawna gra, muszę powiedzieć. Jest zabawna. Na taką po prostu mindless rozrywkę, skakanie po prostu. To jest coś, co może się spodobać ludziom. Zresztą gra w ogóle ma bardzo pozytywne recenzje na Steamie. Nie ma ich może zbyt dużo. Okej, to, to, to sprężynki! Oh shit! No dobra, w sumie sprężynki nie są złe. Zaraz, zaraz, może byśmy na to wylądowali. Bum, proszę, pięknie polecie. Tam jest karta, tam jest karta. Ja bym po, jakoś po nią... O, o, no, no, no. Szlak. Dobra, ja tą kartę muszę zgarnąć. To jest już w tym momencie pewne wyzwanie. Pyk. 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 Shit. Źle to zrobiliśmy. Pyk. Fuck! Dobra, ominęliśmy kartę, trudno. Spróbujmy się... Ej, w ogóle to chyba można... Można by w ten sposób to zrobić. Nie wiem, czy to będzie złote, ale... Będzie złote, co ciekawe. Ale powtórzymy to, bo spróbujemy jakąś tą kartę. W ogóle muzyka, którą słyszę w tej grze, trochę brzmi, jakby była z Final Fantasy wzięta po zwycięstwie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale posłuchajcie, jak nam się uda teraz zdobyć odpowiedni... U... O, tak, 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 po kartę. Idealnie. Ło, ło, ło. Dobra. Pięknie. I teraz się po prostu odbijmy od tego i już będzie super. Bzium. Nie wiem, czy to będzie złoto, ale... To będzie złoto, okej, ale karta zdobyta jest też. <laughs> Samochód ze skokami, ale za bardzo. No dobra, ciśniemy do kolejnego etapu. Na razie same skoki od, od, odbywamy, a tam przecież są jeszcze inne, inne mapy, więc... A tu się co dzieje? Bum. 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 Hopsa. A tam jest karta po lewej. Oj, źle to zrobiłem. Dobra, pyk. Hopsa. Prawie do karty do, dobiliśmy. I jest i karta. I teraz jeszcze... Zium. Czy to się też liczy na czas? Totalnie. Dobra, boing, boing. Kartę zdobyliśmy, ale warto by zdobyć też złoty medal, nie? Zium. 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 Hopsa. Staramy się jak najszybciej to zrobić. Już jesteśmy stosunkowo wysoko. O, o udało się? Zaliczyło nam? Nie wiem, wrażenie, że nie przebiliśmy y, tej mety. Ale co mi tam? Skoro, skoro, skoro nam gra uznała, to kim ja jestem, żeby się kłócić z grą, prawda? Dobra, <laughs> mamy kolejną okazję tutaj podejść. To tutaj mamy? Włączyliśmy jakiś akumulator. I teraz przejedzie to z nami po prostu przez całą mapkę.
Mogę się obracać, co prawda, nie mogę skakać w tym momencie. Fajnie nas wycofało po prostu. Aha, bo to tutaj, do tego miejsca. Pyk. Okej, jeden akumulator mamy włączony. Tam jest skarb jakiś po prostu. Dobra, to my możemy teraz tutaj pójść, żeby drugi włączyć. To jest też nasz, nasz ten klaser. Ale nie no, my idziemy sobie zobaczyć tutaj. Run and jump. Tutaj będziemy biegać jeszcze przy okazji. Może być trudniej. Może być trudniej. Zobaczymy. O, mamy jetpack teraz, dobra. Zobaczymy, jak to będzie działać. Nie jakoś wybitnie. Znaczy on nie jest jakoś wybitnie ten. What the Car? Ale to jest zajebisty tytuł też swoją drogą. Dobra, pyk, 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 pyk. On chyba przyspiesza, jak biegnie w ogóle, mam wrażenie. Więc się zastanawiam, czy jest sens się za bardzo unosić, skoro tam nie ma niczego. Patrzę, czy karta gdzieś jest po prostu schowana. Come on, niedźwiadek, naprawdę, przecież jesteśmy przyjaciółmi przecież. Bzium. O, karta, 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 karta. Jest wzięta, okej. Bzium. I teraz na tą drugą. Bzium, proszę bardzo. Czemu tam było tyle wózków na końcu? To jest pytanie sklepowych. Okej, uff, złoty wbiliśmy. Myślałem, że będzie kiepsko, bo miałem wrażenie, że jakoś tak wolniej biegliśmy jednak. Ale okazuje się, że nie. Kolejna koronka. Możemy w dwie strony iść teraz. Pójdziemy sobie najpierw może... Czy możemy, czy nie możemy? Nie, to jest zablokowane. Więc... A, bo zaraz, bo to jest to, które najpierw musimy zrobić. Ja się pomyliłem. Dobra. Dopiero po tym, jak zrobimy to, będą, będzie wybór. Okej, uważajmy na przerwy. Dobra. Tutaj trzeba jednak zwracać uwagę, ale wciąż możemy skakać tak samo, jak mogliśmy, tak? Wow, wow, wow! Nie spodziewałem się tego. Ale dobra, wrzuciło nas tutaj, więc ciśniemy dalej. Pyk. Pyk. I my to elegancko, ładnie dotrzemy sobie szybko do mapy. Znaczy do końca mapy. Dzięki karcie zresztą, bo gdybyśmy jej nie zauważyli tam, to pewnie byśmy dłużej biegli. Super. To była szybka mapka. W ogóle fajne jest to, że te mapki są takie szybkie, bardzo, wiecie, arcade'owe. Nie ma co się za długo zastanawiać, tylko po prostu trzeba cisnąć. Dobra, to jest tak. Jeden wybór jest tam, jeden wybór jest tam. Zobaczmy. Zaraz, czy ja tą koronę miałem na sobie przez chwilę, jak tutaj wbiegłem? Tak, proszę bardzo. Mogę mieć koronkę. Koronka też jest super szczęśliwa. Dobra, pójdziemy sobie tutaj w takim wypadku. Tutaj jest odblokowane wszystko. Nawet jeżeli online'owo nie gramy, to przeciął drogę? To jest dobre pytanie. Mam nadzieję, że nikt zły. O, o! O, o! Dobra, te nożyczki myślałem, że nas zaatakują. Ale one chyba są tylko bardziej tak pokazowo, mam taką nadzieję. Ale faktycznie, kto przeciął drogę, to jest dobre pytanie. Dobra, tam jest, tam jest moja karta. Ale ja nie mam jak... O, no! Dobra. To już jest trochę schrzaniony ten run, no właśnie. Ale dobra, trzeba mieć na niej uwagę. Nie mogę przyspieszyć w żaden sposób, niestety. Więc po prostu muszę biec.
Nie jest to specjalnie skomplikowane. Jestem ciekawy, czy w późniejszych etapach właśnie będzie jakoś tak bardzo trudniej. Dobra, teraz pyk. No nie, dobra! Chciałem tak ładnie wskoczyć, wiecie, na sam kraniuszek, żeby idealnie się odbić w to, no, ale okazało się, że to był zły pomysł jednak. Dobra, ciśniemy dalej. Tup, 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 tup. Podoba mi się też, że ten samochód co jakiś czas wydaje z siebie odgłosy tego y, jechania. Robi brum i tak dalej. Aż zamilkłem, żebyście mogli <laughs> posłuchać. Dobra. Bzium! Zaskoczony trochę się wydaje ten nasz samochodzik. Dobra, jest złoto. Na styk jest to złoto w ogóle. Zastanawiam się, bo ja miałem wrażenie, że całkiem optymalnie biegliśmy. Może się mylę trochę. Dobra, to wracamy teraz tutaj. Idziemy dalej główną osią. Zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. Tym razem mamy parasolkę. Okej. Będziemy mogli spokojnie opadać. Być może. Glajdować na A. Tak, będziemy glajdować na A. Okej. O, proszę bardzo. Zajebiście. Zajebiście. Świetny pomysł, muszę powiedzieć. Pyk! Zglajdujemy sobie tutaj, żeby kartę zgarnąć. Dokładnie. Tutaj też się zglajdujemy. Trzeba opaść szybko, bo żeby na kolejny ten wpaść. No, pyk. Glajdujemy do mapy, do mety, do finiszu. Tam są dwa, ten. Zepsuliśmy im wyżerkę, kurczę. No, srebrny? zero przecinek jeden sekundy chyba nam zabrakło, żeby zrobić złoto. Dobra, to ciśniemy w takim wypadku. Trzeba glajdować na full, bo to nam daje najwięcej prędkości. Tak naprawdę. Więc po prostu do samego końca trzeba glajdować. Wtedy szybciej po prostu polecimy. Nie ma co się zastanawiać. Czy mamy glide do samego końca? To wciąż jest skrót, mam wrażenie. Okej, tutaj troszkę to wyszło niebezpiecznie, ale... Znaczy niebezpiecznie, tyle niebezpiecznie, co wyszło mniej optymalnie. Dobra. Hot doga przynajmniej nie strąciliśmy tym razem. Czy to jest już idealny czas? To jest już dobre. To jest już dobre i tak właśnie było, że to jest, było dobre i mogliśmy przejść do kolejnego, kolejnego etapu. Pyk, pyk, pyk. Mamy kolejną armatkę.
Carrie Poppins.
Carrie Poppins. Okej. Mary Poppins oczywiście nawiązanie, żeby nie było, ale... O, rozpędzamy się całkiem nieźle tym razem. Bzium. Pięknie. W ogóle to mogę... O, okej. Taki trochę... <gasps> Tam było... Shit. Tam jest jakiś skrót. Tam pewnie jest karta. Może się mylę. Ale kto wie? O, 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 nie, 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 nie. Dobra, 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 dobra. Weź to, okej.
Wiecie, to za bardzo nam teraz szansy na wysoki ten, na wysoki ranking nie da, ale kartę zgarnęliśmy. Wow, byliśmy blisko w ogóle zrobienia e, brązowej koronki. To w ogóle byłby pierwszy raz. Dobra, ale wiemy, o co chodzi. Tu się musimy po prostu rozpędzić. Dajemy się mu rozpędzić. W ogóle może teraz nie, nie, nie jedźmy skrótem. Może to jest jakiś pomysł. Bzium. Bzium, bzium. O, pyk. I teraz tutaj dajemy się rozpędzić. Rozpędź się, rozpędź się, dajesz, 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 dajesz. Proszę bardzo. Pyk. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Dobra. Trochę czasu stracimy. Nie wiem, czy to jest szybsze, szybsze wyjście, szczerze mówiąc. No zobaczmy, no jestem ciekawy, bo ja mam wrażenie, że dłużej nawet było. No zdecydowanie. Dobra, znaczy nie zdecydowanie. Nie, nie było gorzej dużo niż wcześniejsze. Spróbujmy teraz skrótem pocisnąć jednak. Jestem ciekawy, czy, czy ten skrót to jednak nie jest najlepsze wyjście z sytuacji. Pyk. Tylko że do tego skrótu też jest tak, że... No właśnie, trzeba tutaj wbić. Dobra. Oj, to nam tak średnio wyszło teraz. A na szczęście jesteśmy i tak trochę rozpędzeni. No zobaczmy. Wydawało mi się, że całkiem nieźle. Wtedy się w sumie... Tak, jest złota. Dobra. Bo wtedy się w sumie obracaliśmy jeszcze i szukaliśmy tej karty i braliśmy ją. Więc no. A tutaj elegancko wyszło. Względnimy sobie jeszcze tą mapkę, skoro tak tutaj jesteśmy. Tam jakiś w ogóle jest plac zabaw. Te, niedźwiad te niedźwiadki nieźle wajbują. Wierzę, że samochód lata. Powiedzmy w skrócie. Tam był żart słowny oczywiście, ale wiecie, jak to jest z żartami słownymi. Boom. Ale, ale to jest mało, mało prędkie. Prędkie to jest świetne słowo, Radek, naprawdę. Tak ludzie totalnie mówią. Dobra, tu jest karta do wzięcia. Musimy przebiec przez to wszystko. Niezły. Zrobiliśmy tutaj zakręcik. No dobra, ja nie wiem, nie wiem, kurczę, wydaje mi się, że to będą problemy, żeby osiągnąć wysoki wynik. Ale może się mylę. Hopsa. Ciśniemy. Dobra, jest jakieś przyspieszenie. To jest w ogóle dłuższa trasa, więc... O, i tu już do mety lecimy w ten sposób. No dobra, pytanie brzmi, czy to wystarczy? Wydaje mi się, że nie. Uuu. Bardzo źle poszło. Dobra, spróbujemy. To jest, to będzie wyzwanie. Mam wrażenie, że to wcale nie będzie łatwe, bo no te wyskoki nie są jakieś epickie i też nie są prędkie. W ogóle nie wiem, czy tutaj nie, bez sensu nie tracimy czasu na taki wylot. Powinniśmy po prostu może spaść od razu.
O, tutaj sobie polecimy trochę. Teraz biegniemy już. Kurde, no to jest trochę problematyczne jednak. Pyk. Szybko. Pieszonko, elegancko. No i końcówka jest okej. To sama końcówka. Okej, uff. Dobra, złotko jest ogarnięte. Czyli co, rozwaliliśmy całą tę część, została nam teraz, yy, zostało nam pójść na ten plac zabaw. Zobaczmy, co tam ciekawego się znajduje. Są dwa tylko levele. Zróbmy je jeszcze. Myślę, że to będzie idealne podsumowanie. O, o. O, o. Okej. Dobra, kartę zgarnęliśmy. Chyba nie będzie złotego, ale kartę zgarnęliśmy przypadkiem. Dobra, jest srebrny. Nawet dobrze, bo trochę nie, na początku się zagubiłem w tym poziomie. Zagrałbym z chęcią jeszcze raz w niego. Pyk, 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 pyk. Oh shit. Dobra. Pyk, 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 pyk. Trochę mi się przycisk wciska nie, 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 niezręcznie dość. U, ale całkiem niezły ten złoty wyszedł. Tam dosyć dużo zapasu było do srebrnego. To mnie akurat cieszy. Jaki piękny zamek z piasku. Ciekawe, czy mogę go rozwalić. Ej, mogę go rozwalić. Mogę niedźwiadka wy... Zobacz, jak szybko mogę... O! Jeszcze! Dajesz! O! <laughs> Szczerze mówiąc, miałem lekką nadzieję, że to się stanie, ale... <laughs> Odleciał w każdym razie. Był tak szybki, że już go... O, o. Tutaj swing, okej. Um. Nie, zdecydowanie nie tak. Powtórzmy to jeszcze raz. Zium. Czekaj, tak, tak. <laughs> Okej. Okay. Zajebisty pomysł. Ale jaka piękna ta korona. Nie, ja chcę jeszcze raz. To było, to było zbyt fajne. Pyk, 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 pyk. Też będzie złota? Może powinienem od razu. Też złota. A ciekawe, czy mogę zrobić jeszcze szybciej. W sensie, mogę po prostu pyk. Czy na przykład to będzie lepszym wynikiem? O, tak, zdecydowanie. <laughs> Okej. No nie było to zbyt trudne, powiem szczerze. No ale dzięki temu nam się uda włączyć kolejny akumulator. Tamten niedźwiadek wrócił! Cholera, mogłem go jeszcze troszkę rozbujać, no ale trudno już. Dobra, ciśniemy sobie, proszę bardzo, elegancko. Trochę tych rund tutaj przeszliśmy, tam swoją drogą też jest niedźwiadek. I co, i włączymy ten, ten podnośnik, ten, ten barierkę właściwie, okej. Do samego skarbu nas doprowadziło. I co będzie takiego ciekawego w skarbie? Może jakiś skin?
Nie, to specjalny niedźwiedź. Znaleźliśmy przyjaciela. Przyjaciel może nam odblokować kolejny epizod. Super, przyjacielu. O, Jezus z nami będzie jechał już. Gdzie jest kolejny epizod? W sensie, że tutaj? Pam, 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 pam. Nie wiem, tutaj nie wydaje się, żeby cokolwiek było. Przyjacielu, czy na pewno tutaj powinniśmy być? O, to jest woda jednak. O, możemy pływać nawet. Samochód oczywiście, że potrafi pływać. To w ogóle za głupie rozkminy są. Ale kolejny epizod, czyli może w ogóle musimy... A, tam jest zablokowane przejście, może to o to chodzi. Moi drodzy, tak wygląda What the Car. Fantastyczna, bardzo przyjemna, zabawna gierka, którą szczerze polecam, bo ja się mega bawiłem. Ja coś czuję, że ja ją faktycznie z sto procent, w sensie gierka jest na tyle zabawna i, i też taka rozluźniająca, że aż szkoda by tego było nie zrobić. Co wy myślicie? Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało. Zasubskrybujcie oczywiście kanał, jeśli wam się podobają tego rodzaju filmy. No a my się widzimy już niedługo w kolejnych nagraniach. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Hej!